Dobra, cześć, witam was z tej strony ja, czyli Dex Ni. Przepraszam, jeżeli będę mówił trochę cicho, ale nie chcę po prostu nikogo tu rozpraszać. Witam w dzisiejszym filmie na moim kanale, w którym to zrobię coś znacznie ciekawszego niż do tej pory robiłem.
Będę o tym pamiętał!
Mianowicie pogram sobie dzisiaj trochę w Minecrafta.
O kur... O kurwa.
Ale nie w zwykły sposób, tylko taki bardziej trochę urozmaicony.
No kurwa!
Ty szmato pierdolona, jak ty kurwa nawet sterować nie, nie umiesz.
I jednocześnie zaczynamy <laughs> nową serię.
Dlaczego? Dlaczego, kurwa, dlaczego? Ja pierdolę, kur...
Wiem, że wielu z was może się nie podobać to, że zrobię raz dwa filmy, albo i pięć w przeciągu tygodnia, a potem nie mamy cały miesiąc, ale no tak to jest po prostu, że nie mam czasu, mam wiele innych ciekawszych rzeczy do robienia, więc tak już jest po prostu. Ale jak już mówię, dzisiaj jesteśmy w Minecraft i zaraz coś zrobię, tylko najpierw yy, upewnię się tylko. No ja widzicie, ja tutaj wszystko poustawiałem najbardziej jak się dało. A może z wyjątkiem e, wielkości interfejsu, bo to naprawdę nie jest takie bez limitu. Tutaj wszystko, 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 wszystko. Jakości prawie wszystko, bo te tutaj mi się psują, jak to odpalam, więc nie będę próbował.
Tutaj wszystko na pełną pizdę mam załączone.
Odpaliłem tutaj normalnie, ja pierdzielę. Shadery.
Proszę bardzo, kompleks.
Pewnego piździelca powpierdalałem.
Wszystko jest kompleksowo załączone.
Żeby się jak najlepiej rąbało. Jeżeli coś się będzie dupić, no to ja to potem będę sprawdzał. Innych też tu popoprawiałem. Z wyjątkiem pewnego ekranu. Autozapis na dwadzieścia pięć minut prawie, no a takie. Eee, język, język. Tu jest język, oczywiście polski, bo ja lubię po polsku. Dobra. Eee, tryb wieloosobowy. W sumie nie znajdzie chyba tutaj takiego w sieci, więc lecimy tu. Tu ma sześć innych mapek, ale ja sobie stworzę nową mapę. Od razu przerzucam się na hardcore i nazwiemy sobie bez bicia mobów. Bez bicia mobów, bo o to chodzi. E, struktury generu domyślne.
A jebie mnie to kurwa.
Ale jeżeli tak zmieni i odpalę tak. Nie, jednak nie. Jednak gra jest mądra, wyłącza nam to.
Ty szmato.
Czyli Minecraft Hardcore będzie jeszcze <laughs> trudniejszy.
Kurwa.
Miałem nadzieję, że będę mógł skrzynię odpalić. Nie mogę, kurde. Dobra, lecimy.
Nie wywaliło. Dobra. To jest fajne. Ho, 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 ho. Ale mam fika. Ja cię kręcę.
Zamknij się.
Wydaje mi się, że lekko mi przycina. Dobra. E, nie bić mobów, więc możemy robić wszystko, co chcemy, ale nie możemy zabijać żadnego moba, jak jest na tej mapie.
Co za głupia misja!
Jeśli tak, to ja się będę musiał przerzucić.
O kurwa!
No wiecie wy co? Ja to jestem jednak szczęściarz.
Zamknij się.
Nie wiem, komu mogłoby się zdać, żeby mieć wioskę tuż przed swoimi oczyma, jak się tylko pojawimy w grze.
Bo mnie kurwica jądro strzeli.
Nie będę tego speedrunował, bo to nie o to tu chodzi, żeby to speedrunować, ale przycina, ja pierdzielę. Już propos zapomniałem, jak się y, gra w Minecrafta.
Kurwa, wieśniaku ty pierdolony.
Jak można tak w ogóle robić, że nie wiadomo, jak się gra w Minecrafta.
No właśnie. Oczadział.
Ostatnio widziałem, że na moim kanale liczba subskrypcji się znacznie zwiększyła. Jestem z tego powodu niezwykle zadowolony. Zobaczę. O! Czekaj. Jak się tu klika, żeby wszystkie e, ziemniaczki tutaj sobie wziąć? O nie tak, no. O, tak można było, dobra.
No dobra, to bywa no.
Fajny domek, to ja sobie tutaj może... Albo wiecie co, ja się tutaj rozgoszczę w sumie. E, To jest w sumie dobry chyba pomysł. Czy tutaj są jacyś osadnicy, tacy ci wieśniaki tutaj czy gdzieś tu chodzą? To! Dobra! Tego się nie spodziewałem. Po raz pierwszy tak po prostu zobaczyłem Endermana. Bo jeszcze zginę bez kitu, bo ja tu jeden raz zginę i... Uuu. Przecinarka. Mogę postawić jabłuszko? Nie. Mogę postawić drzewko? Nie. Mogę postawić szmara? Nie.
Przejebane!
Słyszałem cię. Gdzie? Tutaj gdzieś po tej stronie. O, mają golema. A tu jesteś. Cześć, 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 cześć kolego. Cześć kolego. Chcesz się wymienić? Płatnerz! O, płatnerz! Kurczę, trzeba by było coś ci tu pozbierać trochę.
Two thousand years later.
Swego czasu popularne było nagrywać Minecrafta, teraz to już zeszło z mody. Minecraft jest już starą, bodajże dwunastoletnią gierką. No jakby... Albo mi się zdawało, albo ten golem ześwirował i się cały czas kręcił. Chyba ja ześwirowałem, nie? Do cholery jasnej. Ciekawe, jak ja to sobie zmontuję potem. Eee, wiem, że swego czasu było tak, że po prostu ludzie nie montowali tych gameplayów, po prostu same puste były.
Cześć, witam w Minecraft. Zaczynamy nową grę. Zwierzęta trzeba zabić.
Cześć. Za- Ale ty masz wielki łeb, gościu. Tak kręcisz głową, kurde. Coś ci się nie podoba, idioto. O, oni są, dobra, w tym kanionie. Pod spodem w tym kanionie oni są, okej. Czasami, czasami naprawdę strasznie boję się tych odgłosów. Mam trochę jabłek, więc je już trochę zjem. Ja już trochę zjem, no je. Oni wszystko tu gdzieś mają? To jest owca, ale ja nie mogę bić żadnych mobów. Muszę pamiętać, żeby nie bić moba. Jak uderzę moba, to muszę wszystko od początku. Co to w ogóle jest? Ej, co to w ogóle jest? Ej, co to jest? Stół kowalski? Co się z tym robi? Dobra, nieważne. Po prostu nie wiem, co to jest. Stół kowalski, okej, ale do czego to służy w ogóle? Ile tutaj jest zwierząt? Wszystkie mogłem pobić i byłoby. Nie mogę pobić tych zwierząt, no. Eee. O, ale mamy już postęp. Mamy budki. Ubieramy. Nic, nic. No i teraz będzie mi ciepło w nogi chociaż. Tutaj jest studnia. I jaka realistyczna woda, ludzie, jaka realistyczna woda.
Raz na rok. Możesz się umyć. Z brudną dupą biegasz.
Co to jest? To jest piec, piec hutniczy. Nie mam co z tym piecem zrobić. Co ty chcesz? Węgiel za szmara. No w sumie. Co to? Co to dla mnie? Przehandlujesz mi na to, tak? Dobra. Gdzie tu jest wejście do chałupy? Tu. Zobaczmy, co w tej chałupie. Pusto. Nic zupełnie nie ma. Szybko tą chałupę jeszcze sprawdzę. Też nic nie ma. Jeszcze tam jest chałupa. Szybko sprawdzę tą chałupę. Jeszcze tu jest jedna mała chałupka. To sprawdzę szybko. O! Znów wędzarka. Okej. Zamykam drzwi za sobą. Żeby się nie bali jako co. Szybko, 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 bo się będą zbierać, dobra, bo się będą zbierać. Się będą zbierać! O w dupę. Szybko, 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 szybko. Tu jest moja... Tu jest mój domek. Tu jest moja dom. To jest mój domek. Dobra! Słodkich snów. Postęp. A gdzie ja mogę... A gdzie ja mogę zobaczyć te moje postępy? A tu, dobra! Eee, dobra, się teraz odblokowały. Eee, sadzonki. To ja sobie te sadzonki wezmę i tutaj porob... Co? Zdaje mi się, czy... Chyba pod ziemią. Mam nadzieję, że są gdzieś pod ziemią. A tutaj są.
Słyszę ich gdzieś. Gdzie oni są? W tych jaskiniach? A tu są, dobra! A on mnie goni? Nie, nie, to jest woda, to jest woda, dobra, to sami co tam jest. To jest... A! Zostaw mnie! Pająku debilu, zostaw mnie. Ja się tu zamykam. Nie mogę zabijać mobów.
Się kurwa awansowałem!
Zrobię tak. Poszukam domku, w którym nie ma osadnika i spróbuję kraść mu piec. Nie macie? Nie ma nikogo, dobra. Dobra, bieremy. To są piecy? Tak to zrobimy. Tak zrobimy, dobra. Piec hu hutniczy! O! Ziomek, nie chodź tutaj. Ale bo to jest piec hutniczy! To ja ten piec muszę zwrócić. To ja ci jednak zwracam to tutaj. No i tak muszę sobie sam zbudować. Ścieżka ubita to. Co wy robicie?
Co za barany, matoły jebane!
Ja was nie wierzę po prostu. Sam to muszę do jasnej cholery. Ja pokamy. No wychodźcie. Kurde. Tumany jedne, ja pierdzielę. Wyłaźcie. O, brawo. Zrobię wam takie przejście, bo wy, ty, wy jak wy robicie fontannę, to ja pierdzielę. Czy ja mogę coś z tym brukiem zrobić, żeby on był zwykły? Czy można takiego użyć, żeby zrobić pieca? Jeżeli można, to dobrze. Proszę, proszę, żeby ten zamszony bruk mógł być wykorzystany na piec. Jest! Dobrze, mamy piec. I mogę przepalać, dobra. Całkiem zużyj diamentową motykę i przemyśl swoje poczynania. W ogóle to jest najbardziej... Najbardziej niepotrzebny chyba przedmiot w grze. Diamentowa motyka. Rybobranie. Złap rybę bez wędki. Osobiście lubię starego Minecrafta. Czy ja naprawdę muszę czekać, aż to się przepali tak samo? Poczekajcie, chwilę posiedzę tutaj. To teraz? A nie, przepala się. Co się niby nie przepala, tak? Chwilę poczekam. No przepala się. Dobra, przepala się, bo ja... Aha! Bo jak ja tak puszczę i tak to... Dobra, to mój błąd. Zapomniałem, że ja wstrzymałem grę. Ja myślałem, że ta gra cały czas idzie i po prostu nie działa do... Jak jeżeli się na to... Yy, to nie patrzę, to wtedy mi nie działa. A jednak działa, tylko po prostu wstrzymałem całą grę. Nie zabiłem jeszcze żadnego moba póki co. Już mógłbym dużo zabić. Więcej węgla. Prarara. O, ho, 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 ho.
Weź się zamknij, kurwa, w końcu.
Pierdol się, kurwa.
O, sześć. Jak się kucało? Na kontrol, dobra. Ja pieprzę, ja tam nie idę.
Later.
Kolejny piękny dzień. Na to, aby tutaj się trochę poirytować. O, tutaj już gościu sobie chodzi, ja go nie mogę bić. O, jesteś, jesteś, dobra. E, a nie, to nie ty. Ty cały czas tutaj? Ja cię kręcę, debilu! Cały węgiel, mam pięćdziesiąt osiem węgla. E, tak. Raz, dwa, trzy. Mam trzy. Dobra. Proszę cię. Gdzie to jest? Tu. Mam pięć. Pokaż się. To będzie cztery? Ale przecena, gościu, ty to miły jesteś. Patrz, przecenę mi zrobił skubaniec. Co tam jeszcze masz? No tylko to, no to dobra. Ty co mi dajesz? Hełm? I tamten miał przecenę? I za siedem mamy spodnie. To jest tundra? Nie jestem pewien, czy to na pewno jest tundra. A co to jest? To jest... Co to jest za drzewo? A to jest inne drzewo. Dobra, czyli jednak e, tundra. Dlaczego nie idziesz do wioski? No właśnie. W dupie masz tych wieśniaków? Dobra, spieprzaj. Z tobą się nie dogadam. Czemu wy w ogóle cały czas tu jesteście? No ja cię kręcę. Nogawice kolcze plus cztery za jednego szmaragda? Czy to się opłaca? Ile dasz za takie żelazne nogawice? Plus pięć zbroi. To patrz. Tu, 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 tu. Tak. Zobaczmy, czy tutaj prądem yy, płynąć. A, widzicie. Coś tutaj jest, więc ja to najprawdopodobniej... O, o kur... Oj! Pff. Jeszcze spadnę na dół i się z... I zginę, połamię kopyta. A, widzicie. Zaś dużo żelaza. Że, żelaza, węgla. Cały czas mylę z... Patrzcie, mi się skończy. Na szczęście mam drugi. Żeby nie spaść jakby co. Dobra, bierzemy to. Spływamy na dół. Dobra, dobra. Ale że nas takował, ja nawet tego nie wiedziałem.
To się zawiodłem.
Kolejne trzy, do tego, do tego i tak. No i patrzcie. Gościu, mam prezent. Żelazne nogawice, pięknie. Teraz mogę tak. Brakuje tylko e, napierśnika. O, przyszedłeś jednak, bronisz, dobry jest. A wiecie, utrzymujemy się nieźle. Na następne odcinki też pragnę na przykład hmm, zrobić takie wyzwanie, żeby zrobić Minecraft, Minecraft, Tfu, Minecraft Hardcore, ale będę grał, dopóki nie zginę z wymęczenia. Nie to, że się, jeżeli od, się przepracuję, no już po prostu nie ma sił, bo tak chyba, bo tak chyba w Minecrafcie nie da po prostu umrzeć. Ale umrze się na pewno ze zbyt długiego niespania, ponieważ przyjdą te stwory i zaczną atakować. A wy tu? No nie. Nie atakuj mnie! Jak to, jak to zrobić teraz, kurde? Ty tu też?
Kurwy syny.
No chyba nie powiesz, że mnie atakujesz, nie? No. <laughs> Weź mnie nie atakuj, gościu. Ojej! Fuck! O! O, patrzcie. O, proszę, o, proszę państwa. Aha, gówno.
Ci kij w oko.
Też myślałem, że tutaj ktoś chodzi, a tu nikt nie chodzi. O fuck! Chyba tu się schowam. Kop się szybko do góry. Ja pierdzielę! Bok szybko, bo jak ten tu przyjdzie. O, dobra. Uff. Nie zaś. Co? A ty tu? O, zgin, zgin, zgin. Dobra, zgin, zgin. Siedź w słońcu, siedź w słońcu, siedź w słońcu. Spal się, spal się, spal się. Ja cię nie mogę atakować. Ja cię uderzę, to koniec gry. No spalże się szybciej, kurde. Brawo. Tak się przebiegnie. O fuck. Dobra. Z creeperem nie chcę mieć do czynienia. Się wracam. Jak z tego wyjść teraz? Wiem, <laughs> mogę się po prostu rozkopać, ale... Pof! To było głupie, wiem, ale dobra. Co to było w ogóle za dźwięk? Pof! Pof! Pof!
Co za gówno!
Już za mną idzie. Już prawie godzinę, mam pięćdziesiąt dziewięć minut nagrywania. Naprawdę teraz idę dalej. No to papa. Idziemy na górkę, jesteśmy na Kilimandżaro. Ale klif, aż głupio byłoby spaść z tego klifu tak bezpośrednio. Oj!
Ostrożnie. Ostrożnie, bo jak spadnę zbyt wysoko, to zginę, a jak zginę, to będzie chamska śmierć. To będzie instant death. Ramy! Najgorsza rzecz świata, jak mi się żarcie skończy. Żarcie mi się skończy, to jest koniec. Ale wyzwanie zostało ukończone z powodzeniem, bo nie zaatakowałem żadnego zwierzęcia. Jak ja tu... Jak ja tu zejdę? A. To mogłem spaść.
Pierdolę.
O nie. O nie. A mogłem wziąć łóżko. I chyba będę blisko, aby to skończyć. O fuck! No to, no to, no to jest... To, to teraz już jest po mnie. O. A może przeczekam? Dobra. Widzimy się, jak będzie dzień.
Tam jest blok zagłady, widzisz piwnicę. Tam jest blok zagłady.
A to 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 Jezus Maria!
Czemu to jest śnieg, a tam jest pustynia?
To jest nielogiczne!
Zobaczę.
Jest! Jest! Dzień dobry! Witam! Zabiję! No patrz, więźniów tu mają. Co ci się robi?
Dobra, my tu będziemy sobie mieszkać.
Hmm. Co się stało? O kurde. Dobra, uciekam. Ja będę szybko uciekał chyba. Może mnie zabiją. Może przeżyję. Albo i nie. A chyba jestem przy... Gdzieś biegnę. Nic nie widzę. O, widzę, dobra. Uff. Creeper! Dobra. Nie ścinaj gry. Pół życia. I po mnie będzie.
No i mogę teraz obserwować sobie świat po prostu. No to chyba na tyle. No i to był taki filmik z Minecrafta z hardcorem. Żegnam się z wami Dex. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, yy, komentarze z pomysłem na następny odcinek oraz suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów, cały czas być na bieżąco. No to na razie.
Kurwa, wszystko muszę wyjebać w pizdu.